Najlepszy magnez dla mózgu to nie cytrynian, tlenek ani żadne syntetyczne formy sprzedawane masowo w supermarketach. Wystarczy jedna mała łyżeczka tego naturalnego związku, aby przeniknął przez barierę krew-mózg, uspokoił układ nerwowy, poprawił pamięć, zmniejszył stres i wspierał głęboki sen nawet o 60% skuteczniej niż zwykłe formy magnezu. Choć był intensywnie badany w USA i Japonii, w Polsce prawie nikt nie mówi o tej wyjątkowej formie magnezie L-treonianie. To jedna z nielicznych odmian magnezu, które rzeczywiście mogą dotrzeć do mózgu, pomagając osobom, które za dużo myślą, czują niepokój albo nie potrafią wyłączyć umysłu. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z czystą, odświeżoną głową, bez mgły mózgowej, napięcia i przewlekłej bezsenności. Produktem, o którym mówię, jest czysty shilajit, ponieważ zawiera nie tylko magnez L-treonian, ale także witaminy C, D, kwas foliowy i inne niezbędne mikroelementy. Polecałem go wielu osobom pracującym intensywnie umysłowo, od przedsiębiorców przez twórców, po tych, którzy zmagają się z bezsennością z powodu stresu. Już po 2 do 3 tygodniach wielu wracało i mówiło: po raz pierwszy od miesięcy przespałem noc. To jakby mózg był oczyszczany każdego ranka. Jednak kluczowe jest wybranie właściwego produktu. Na rynku jest wiele rozcieńczonych lub niepewnego pochodzenia. Jedyną marką, której naprawdę ufam, jest Wellness Nest, ponieważ rygorystycznie testują każdą partię swojego shilajit. Jeśli jesteś zainteresowany, znajdziesz link w moim profilu.